Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Iorweth. Tak, nie umarłem, żyję, mój kanał dalej funkcjonuje, natomiast miałem lekki spadek formy i chęci do e, czegokolwiek innego niż leżenie i e, drzemanie sobie na lekcjach online. E, ale wróciłem, e, będzie teraz troszkę bardziej regularności na kanale. Czytajcie większa ilość filmów w krótszych odstępach czasu. E, I dziś pogramy sobie elfami, moją wersją, moją wersją elfów, które w podobnym bądź troszkę mniejszym stopniu pojawiła się już kilkukrotnie na kanale, kanale na pewno raz z półtora miesiąca temu, może po, miesiąc, więcej, coś takiego, ale jednemu z Was obiecałem, że pojawią się elfy. I elfy pojawiają się właśnie teraz, z tym, że to są elfy takie um, kontrolne, z pożogą. E, Nie wyłączyłem Discorda. E, We'll be right back, czy coś takiego. Okej, wróciliśmy. A teraz e, porozmawiamy sobie trochę o samej talii. Są to elfy, gramy w nich fortel oczywiście. E, to, co może was zdziwić, to to, że nie gramy mm, tutaj pod ym, kartę e, Redajach, która pozwala nam w praktycznie większości przypadków, e, kiedy ją oczywiście dobierzemy, to w każdym przypadku, odpalić od razu e, drugi stopień fortelu, czy tym razem, e, tym samym tworząc sobie od razu dziewięciu czatowników. I wtedy mamy fortel potencjalnie za dziewięć punktów i trzy tokeny elfów za trzynaście prowizji, jeśli przeciwnik go zniszczy, a nie trzy punkty i jeden token elfu w zamian za trzynaście prowizji. Jest to trochę ryzykowne, ale nie gram Redajach ze względu na to, że gram i Hakuraksa i Villentretenmertha. Bardzo fajne połączenie dla mnie, jedno z lepszych w połączeniu z konikiem. Może jakiś Tibor, prawda? Byłby też fajnie działa, ale, bo ta, ale tam stawiamy głównie na punkty. Tutaj stawiamy raz na punkty, bo Villain ma stosunkowo wysoką siłę bazową jak na Gwinta, czyli sześć. Dwa, jego działanie nie wymaga żadnego rozmieszczenia, żadnego przypisania rzędu, więc też to jest dla nas fajne. Ponadto um, zwykle jak wyciągamy kartę przeciwnikowi, grając na potwory, to może być e, na przykład e, Jurgen albo tym coś podobnego, to ma stosunkowo wysoką siłę bazową. E, W Nilfgaardzie zwykle to jest jakiś Damien czy Vincent Valhomer, tak? Jeśli dobrze wymawiam tą nazwę. Więc to są karty też za pięć punktów. Przez to nasz villain e, dalej paląc tą kartę, jeśli wyciągniemy ją na przykład w drugiej rundzie, zrobi swoje jedenaście punktów, a e, wyciągany jeszcze z Koraksem łącznie robi to kombo piętnaście punktów. Ponadto e, kasuje przeciwnikowi zwykle ka- ba- karty bazujące na rozmieszczeniu. Mało kiedy są to karty bazujące na rozkazie, e, a zwłaszcza rozkazie na bliskim starciu, ponieważ do tego rzędu są wzywane te karty. E, z dalszych kart takich e, niespotykanych w innych taliach elfów to są oczywiście Czarna Krew. Fajna karta, natomiast zastanawiam się co jakiś czas na wymienienie jej na... Gdzie ona jest?
O, Idy. E, Ida, znaczy z Idą jest ten problem, że ma, może oczyszczać teraz. Mielibyśmy wtedy dwa oczyszczenia w talii, ale daje też witalność. Mm, I zawsze mam taki dylemat, czy ta czarna krew, no potrafi robić fajne punkty. Yy, dobrze zagrana może zszachować tam trochę przeciwnika, przez co yy, załóżmy nie może on jakoś fajnie rozegrać sobie rundy tak jakby chciał, tylko troszkę pod nas gra. Yy, ponadto bardziej jest troszkę klimatyczna, bym powiedział. Ale taka Ida myślę, że mogłaby być stabilniejsza, albo Moren. Yy, może zrobić siedem punktów, ale może kolejną jednostkę zablokować. Też to jest fajna opcja. Natomiast aktualnie ja się trzymam przy czarnej krwi. Natomiast jeśli wy byście chcieli, to zawsze można tą trochę talię złożyć inaczej. Zastanawiałem się, czy nie grać troszkę pod truciznę, wtedy można wrzucić sobie płaczącą wierzbę i dwie, trzy driady trujące. Też to miałoby jakiś sens, natomiast um, uważam, że ta czarna krew jest stosunkowo sytuacyjna, ale jak się już uda, to naprawdę fajnie działa. Na przykład jeśli przeciwnik ma przewagę taktyczną um, boostującą za pięć punktów i nie ma innych kart boostujących swoje karty, to ta czarna krew uniemożliwia mu zagranie przewagi taktycznej. Jeśli ma karty o sile minimum trzy, no to już robimy całkiem fajne punkty, prawda? Um, ponadto może też jakiegoś, wiecie, Dagura, rębaczy, to wszystko szachuje, e, przez co przeciwnik może się nie zdecydować, żeby wyrzucić um, dzika morskiego, prawda? Albo um, Morkwarga łupieżcę? Takie mi się ostatnio, kiedyś tak miałem sytuację, że gościu odrzucił na cmentarz, morcha, znaczy nie na cmentarz, tylko zagrał go do, znaczy nie, wtedy e, zagrał go po prostu do rzędu drugiego. E, I przez to stracił te dwadzieścia punktów, tak? Co prawda, mógł stracić jeszcze więcej, gdyby sobie wrzucił, e, bo miał Dagura nakład na stole, który miał prawie trzydzieści punktów, ale stracił dwadzieścia, więc można powiedzieć, że ta czarna krew naprawdę e, jest fajną kartą, natomiast trzeba troszeczkę wyczuć ją. Um, jeszcze z kart, które są oczywiście super, no to Sirocco pozwala nam zniwelować w jednym ruchu Defendera, um, czy wygrać bal, co jest stosunkowo sporą przewagą na temat tej, w stosunku do tej, tej karty do miotacza petard, ponieważ ta karta e, pozwala nam wygnać artefakt, tak? Czyli nie ma możliwości i nie ma żadnej mowy o podwójnym balu e, talii, której osobiście nie znoszę i to jest, e, no, Niezbyt też fajny dla przeciwnika grającego właśnie podwójny bal, bo sporo jego ilość kart w talii opiera się na tym podwójnym balu i bez tego jest troszeczkę słabsza ta talia. Oczywiście mamy też Pożogę i powiedzmy, że no jeszcze Shiru, ale Shiru jest grany powiedzmy, że w części talii na elfach na pewno, ale nie w każdej, ze względu na to, że mamy tych elfich czatowników. A jeśli nie mamy jak Shiru wzmocnić albo jakoś jego siły zmienić, no to też nie jest za fajnie. No i co? Z brązy myślę, że standardowe. Sporo mamy czwórek, ale to zaoszczędzone też prowizji, to są elfy, więc można powiedzieć, że nie jest źle. Sabotażyści Furyhead są fajni, żeby sobie mistrzynię miecza wzmocnić albo um, na przyszłość Shiru, ale raczej polecam sobie wzmocnić po prostu tą mistrzynię miecza. Slash ja zagrałem sobie wzmocnieniem Eliren i po prostu ją wytasowałem, ale równie dobrze możecie wrzucić sobie coś innego. Chyba że grać na Nilfgaard i spodziewacie się potencjalnego... Jak się nazywa ta karta? Jezus Maria, mam mętlik w głowie. No, jej, myśl. Myśl. Shilarda, Jezus Maria. Naprawdę. Ogólnie mogliście przed chwilą zobaczyć w deck builderze mam zaczęty deck potworów, tak. Potencjalnie będą się pojawiać potwory na kanale. W czasach bety była to jedna z moich ulubionych frakcji, Poskoja może nawet najbardziej. Uwielbiałem pożogę, pożogę, pożerkę, zemstę, a zwłaszcza mm, spam dzikiego gonu na nitralach. To była jedna z moich ulubionych w ogóle talii w całej grze. No a dziś sobie gramy tą moją pożogową, tak zwaną przeze mnie antymetą, bo e, aktualnie z... ile to mam? Zagrałem niezbyt dużo meczy rankingowych, gram też potyczki, ale wszystkie mecze rankingowe, które zagrałem w aktualnym sezonie, e, było ich siedem, wszystkie wygrane, e, były grane tą talią. Seria zwycięstw, jeśli teraz wygram, to chyba już nie awansuję do dziewiątej rangi, ale tak sobie myślałem ogólnie, czy w tym sezonie zrobić sobie takiego challenge'u, czyli gram od y, pierwszego meczu do pierwszej przegranej. Jeśli będzie pierwsza przegrana, no to jako pierwszy mecz to trochę średnio, <laughs> ale to mogłoby się znaleźć dopiero w następnym sezonie. Mam nadzieję, że teraz nie przegram, bo jeśli tak, to będzie trochę smutno mi. Gramy na Głód. Głód dla nas jest, powiem szczerze, całkiem fajnym matchupem, ponieważ mamy my sporo kontroli, ponadto e, mamy takie karty właśnie jak Pożoga. Jeśli będziemy myśleli stosunkowo do przodu, to naprawdę ta Pożoga potrafi zrobić sporo. Ogólnie też można, możecie się zastanowić nad graniem Defendera, Figisa w tej talii, natomiast zawsze mam, po prostu mam problem, na co go wrzucić tutaj. Wiem, żeby się przydał, może nawet za tego Shiru, ale w, jeśli nie gramy Shiru, to nie, nie polecam grać po prostu pa- taktycznej partyzantki, bo są do tego lepsi liderzy, chociażby ta czatownicza zasadzka. No, Bardziej się już by to tej talii sprawdziła. Mm, ale albo nawet precyzyjne uderzenie, choć wtedy trzeba by troszkę zmodyfikować talię samą w sobie. Mm, wymienię jeszcze elfiego łucznika. Dostaliśmy pożogę, całkiem fajna jest ta ręka, prawdę powiedziawszy. Myślę, że też możemy powiedzieć tą talię, talię, rundę bardziej all-in, ale myślę, że może nie całkiem. Natomiast y, możemy się na pewno odczudzić z, odcedzić z Eliren, prawda? Eliren, mm, dodatkowe pięć punktów na elfach, no, no to jest jedna z tych e, mocniejszych kart de, de facto, mimo że ma tylko osiem prowizji. Jeśli zagra do dalekiego zasięgu, to mu tak kasuje ze strzelca wyborowego. Nie, nie zagrał, dobra. Mm. W takim razie mogę skasować za pomocą elfiego łucznika.
Kesparen Le.
I teraz tak. Chcę teraz sobie zagrać, nie, Szabla Seed jeszcze nie poleci. Poleci sobie dopiero, kiedy będę mógł się odcedzić z Eliren. E, dlatego, że oczywiście jest to dla nas bezpieczniejsze zagranie, aniżeli zagranie teraz przeciwnik mógłby mieć jakąś kartę bijącą e, w kilka celów e, o niskiej sile, przez co taka ci nasi neofici stworzeni z elfiej szabli, mm, no zginęliby i potencjalna Eliren w tej rundzie wymagałaby większej ilości elfów zagranej z naszej ręki. Dawaj do dalekiego zasięgu, gościu, proszę cię. Wspaniale. A to dlatego, że sobie wrzucam... Nie.
Ci tańcz! Wszystkich nas czeka śmierć.
Tak. Teraz sobie mogę zagrać tych neo, tego neofitę. Um, jednocześnie obiję sobie ten jeden pancerza. Potencjalnie mam już dwadzieścia punktów, a potencjalnie sobie w następnej rundzie, turze zabiję e, tą karcioszkę, choć raczej nie sądzę. Ze względu na to, że musiałbym e, użyć, choć nie, przeciwnik sobie to po prostu pożre, no spoko. Jak sobie to po prostu pożresz, ogólnie jak dobrze pójdzie, to możecie, może uda nam się wyciągnąć jakąś fajną czarną krew, dlatego że przeciwnik nie będzie miał jakoś bardzo... Mm, nie będzie miał kart, które wzmacniają jednostkę samą w sobie raczej, chyba że będzie miał pokrzepienie, ale to też ta czarna krew będzie musiała zostać zrzucona po prostu w odpowiednim momencie, żeby to pokrzepienie samo w sobie niszczyło nam kartę, no, sensowną. Ale jeśli nie będzie miał pokrzepienia już więcej, choć co wątpię, to zablokujemy mu na pewno jeden niepohamowany, niepohamowany głód, co jest całkiem fajną opcją dla nas. Teraz myślę, że mogę sobie zagrać jeszcze tego strzelca.
Mogłem potencjalnie użyć sobie taktycznej partyzantki i wtedy nawet zabić mu tego Endriagę, bo strzelec by zdał jeden punkt więcej, ale e, wolę sobie zostawić te ładunki, zwłaszcza, że przeciwnik pasuje mm, i wygrywamy tą rundę, e, co pozwoli nam mieć większą kontrolę nad meczem, jednocześnie posiadając Last Say'a, więc naprawdę, naprawdę nieźle. Jeśli przeciwnik będzie miał jeszcze jakieś karty z pokrzepieniem, typu właśnie te larwy Endriag, to naprawdę też się czuję całkiem pewnie, ze względu na to, że mam już raz, że piękną rękę, a dwa, um, oczyszczenie się przyda. Prawdę powiedziawszy, czy będę chciał mieć Shiru w tej, w tej, w tej grze? Um, zaryzykuję. Nie ma inicjatywy, więc można będzie coś pokombinować. Um, I co? Tą rękę chyba nawet zostawię. Zastanawiam się tylko nad tym, czy mieć więcej punktów, więcej kart do wymiany, czy może mm, wyrzucić sobie tego sabotażystę już teraz. Natomiast jeśli rzucę tego sabotażystę już teraz, to będę miał troszkę... Mam małą ilość celów, potencjalnie w rundzie trzeciej będę mógł go tak wyrzucić, ale... Nie no dobra, wiecie co, myślałem, że może go na Shiru wyrzucić w rundzie trzeciej i mieć potencjalnie nawet osiem punktów wzmocnienia Shiru, ale jest to na tyle mało prawdopodobne, że przeciwnik będzie miał jedenastki, że wolę sobie teraz po prostu zrobić dwa punkty carry over na Cieranie chociażby. Przeciwnik musi tak zagrać karty, pewnie może zagrać dwie. Będę miał dalej trzy punkty, czy trzy możliwości wymiany kart z ręki. Czuję się z tym całkiem ok. Fajnie byłoby dobrać, co prawda, na przykład Isengrima Jewina. Tak, to byłoby zdecydowanie całkiem fajne. Jakby, okej. Ja sobie pasuje, wrzuciłeś gościu niepohamowany głupi, e, głód, jeden ładunek. E, uważam, że to było stosunkowo głupie. Dlatego, że no po prostu, no. Po prostu było to stosunkowo głupie. Już mogłeś zostawić te trzy ładunki na następną e, turę. Okej, zebraliśmy Jewina, to jest jedną, to jest całkiem fajną rzeczą. Myślę, że mogę wymienić komandosa z gór silnych, bo przeciwnik może mieć e, jakieś karty chwila. Czy ja mogę się czymś zaciągnąć? Mogę się zaciągnąć e, Villentretenmerthem. Mam nadzieję, że przy tasowaniu był troszkę wyżej, znaczy niżej, został stasowany do bliżej spodu, spodu dechu. E, poza tym mam jeszcze dwie karty do wymiany, więc na spokojnie mogę wymienić jeszcze Dragona. E, I teraz, hmm, dobra, Elfi Łucznik, bicie za jeden, myślę, że jak najbardziej mi się przyda. Ten Isengrim w obecnej sytuacji nie byłby jakoś bardzo dużo. O. O. Nice. Tak zwane stonks. E, jeśli pochłonie, to trudno. Jeśli nie pochłonie i zagra jakąś piątkę na przykład, wiecie, to będzie fajnie. Jeśli będzie miał jakieś jaja harpii, też fajnie. Jaja harpii ogólnie kozak leży dla Shiru. Jak zagra sobie na jajo harpii, niepohamowany głód, też kozak.
Jeśli zagra ją Harpy i nie pochłonie go południcą, pust, pustyni, pustynnica, whatever, tylko niepochanym głodem, to będzie w ogóle bajecznie, bo sobie zagram Shiryu za piętnaście punktów. Chwila. Oj, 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 byczku. No dobra. Widzę, że lecisz na ostro, tak zwane Coco Jumbo. Mm, myślę, że... Hmm, co ja myślę? Właśnie się zastanowię, co ja myślę. Myślę, że zagra... zacznę sobie od tego fortelu. Jak przeciwnik ma miotacza petard, to... O, trochę średniawo. Mm, I teraz tak, co ja będę... Eee, to mi da maksymalnie, liczymy maksymalny przypadek, to mi da cztery jednostki elfów w rzędzie. pięć, sześć, siedem, osiem. Ale mi, muszę mieć dwie w bliskim starciu. Plus jednego elfa raczej chciałbym zagrać dalekiego, ale też mogę sobie go później przyciągnąć, więc zagramy scenariusz do dalekiego zasięgu. Um, reszta kart pójdzie do przedniego lane'u, czyli takie karty jak Villain w połączeniu z Ihakuraksem czy Czarna Krew. Jeśli nie ma przeciwnik um, kontroli artefaktu, naprawdę całkiem fajnie w takiej sytuacji jest. Jeśli ma, to trochę gorzej. Nekurat, okej. Mm. Nekurat to jest karta, którą można spokojnie sobie zablokować. Mm. Czy przeciwnik będzie miał wampira, żeby sobie to od razu odpalić? Bo tak to mogę po prostu zniwelować sobie dwa punkty oczyszczeniem, natomiast myślę, że sobie te dwa punkty po prostu odpuszczę, ale yy, pozwolę sobie też yy, przygotować te, takie, jak tak to powiem, yy, w ogóle zastanawiam się teraz, czy wina sobie nie zagrać się i nie obić tej e, pustynnicy. Wtedy będę miał już trzy piątki u przeciwnika. Wtedy naprawdę jest sytuacja na, no, całkiem solidna, tak to powiem. E, Bo Shiryu robi piętnaście punktów. Co prawda, troszkę będzie potrzebował, tak to powiem, mm, pomocy, ale, ale, ale. Mm, <laughs> Bestia jest to karta, która może być celem pod czarną krew. Myślę, że y, może to zostać wykorzystane w ten sposób. Na razie gramy na spokojnie. Jeśli przeciwnik teraz zabije, zabije tego um, elfiego czatownika z jedynką, to będzie średniawo. Co przeciwnik też może grać. Zastanówmy się. Ma jeden ładunek do niepohamowanego głodu. Może to karta jakaś z zemstą, ale mm, może mieć karty z zemstą. Jakie to mogą być karty? Goldowe. Mia, mia, wygrał, zagrał już wampira wyższego. Z goldowych może być jakaś Miruna, ale nie sądzę. Może być Manticora cesarska, bądź królewska, boże, cesarska chyba się nazywała. W każdym razie ją może zagrać przeciwnik. Co jeszcze?
Co jeszcze? Hmm. Kotołak, oj, oj, oj. To dla nas nie jest naj, naj, co najbardziej... No, przynajmniej nie jest to fajne. Ale przeciwnik zlekceważył czarną krew. <laughs> Okej. Ehm, I co zrobimy? Co zrobimy w tym wypadku? Zrobimy sobie to w sposób następujący.
Mogą się schować, ale nie uciekną.
Mm. Tak, wiem, że to ma pokrzepienie, ale zabijam to tak właśnie, bo kotołak był aktualnie swoją ilość rozmieszczenia, co w obecnym stanie, w obecnym stanie mojego stołu jest um, niezbyt fajne. O, ale ustawiamy sobie tego Shiru pomału. Hmm, potencjalnie mogę też zagrać pożogę za czternaście punktów, co nie jest złą rzeczą, natomiast ta pożoga może być... O, Miruna jest faktycznie. Przechwyć dwójkę, pajacu. Trójkę. To nie jest fajna rzecz, to nie jest fajne zdecydowanie. Hmm. Mogę pojechać już teraz z mm, Ihakuraksem. Zobaczymy, co tam przeciwnikowi wyciągnę. Hehehe. Najlepszy możliwy chyba wypadek dostałem, bo przeciwnik straci prawdopodobnie jeszcze jedną kartę, a ja mu wyciągnąłem Irgena. E, fajnie. No i co? Patrzysz na konika, co? Nie widziałeś takiej tego karty? Gościu, który, nie wiem, w starym gwincie ta ramka była chyba za top dziesięć tysięcy, jeśli dobrze pamiętam. Albo po prostu zdobycie piętnastej rangi, coś takiego. Mówię o, o gwincie jeszcze w becie.
Mogę być twoją najlepszą i ostatnią.
Zagraj kartę zemsty. Pewnie może być jakaś mantikora cesarska faktycznie. Jeśli tak, to... Nie, jajo harpii, okej. Jajo harpii hmm, dla nas jest całkiem, całkiem sensownym wyborem. Zniszcz mu bestię, gościu. Wilenik, please. Zniszcz bestia. <laughs> Mm. Bije za pięć, to też jest ważne. Hmm.
Dobra, pójdzie trochę w ciemno ten saper, w Rihet.
Jestem taki zmęczony.
Nasz przeciwnik na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie miał y, Ozrela, więc ta pożoga może być, pójść po prostu jako czternastopunktowa punktowe zagranie za dwanaście prowizji, to i tak nie jest złym wyborem na tego Ozrela, którym sobie położę na przeciwnik tam tego Jirgena, którego mu wyciągnąłem z talii. Bargest, Bargest, mm, w trójkę będziesz miał osiem punktów. Not cool. Ale, ale właśnie, byku. Czekam dalej z Shiru. Jezus Maria. Mam, mam pomysł. Może być głupi. Może być bardzo głupi pomysł. Ale. Ee, nie, dobra, to będzie zbyt ryzykowny pomysł. <laughs> Jednak. Ale polegał on w skrócie na tym, żeby zagrać sobie Jewina za jeden. Po czym przeobić sobie jeszcze partyzantką Bargesta i mieć większego Shiru. Yy, ale zorientowałem się, że to będzie zły pomysł. Więc po prostu yy, obijemy tego Bargesta srogo za sześć punktów, Jewin za dziesięć punktów całkiem w pytkę. <laughs> Mamy dwie karty. Teraz yy, leci Shiru za piętnaście punktów. Co prawda, sam niszczy się. Można powiedzieć, że za trzynaście, ponieważ ja osobiście Shiru nie traktuję jako jednostkę, tylko jak bardziej jak spela. Um, oj, Kaira nie jest zbyt fajny przeciwnik, można położyć jednostki, które nie chcemy. Ej, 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 ej. Hey, bro. Okej, to tak, robimy... Mm, po pierwsze, Shiru. Po drugie, wzmacniam Shiru na piątkę i teraz patrzę, e, ile uda mi się wyciągnąć. Ty musisz iść do przodu. E, I mogę sobie obić Ekimę. Jak mówię, ten Shiru można, ja go traktuję jako spela, więc on robi um, de facto liczę punkty bez, te, test, bez tego, ile on ma, może zrobić. Czyli um, robi piętnaście punktów sam sobie, ale dwa punkty na niego zmarnowałem. Więc można powiedzieć, że to jest taki spell za trzynaście punktów, za dziewięć prowizji, co uważam, że jest całkiem sensownym e, wyjściem. Um, jeszcze mu trzy piątki, całkiem fajnie. Um, teraz prawdopodobnie kontruję mu wszystko.
Zeżresz to? Zeżresz, dobra. Dobra, byku. Powiem ci, że to był słaby deal, ale się przez chwilę zesrałem, że zostanę z pożogą, która będę musiał odrzucić, a przeciwnik po prostu mi to rozwali. O Jezus. Gdyby nie zagrał, nie, nie pożarł tej Manticory, to byłoby średnio, ci wam powiem. Naprawdę, przegrałem, ale tak to wygrałem. Mm, seria zwycięstw dalej się e, liczy. Mm, kolejne zwycięstwo do mojej serii zwycięstw e, tą ta-, talią. Zobaczymy, jak daleko mi się uda dojść bez przegrania ani jednego meczu. Jak przegram, to może zmienię talię po prostu i będę tak się bawił. Do przegranej gram talią, mm, ale mam nadzieję, że to się wydarzy jak najpóźniej, bo talia mi się gra niezwykle przyjemnie e, i widzieliście jej mocne strony. Czarna krew zrobiła jej jedenaście punktów, tak? Um, Villain zrobił mm, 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 jedenaście plus sześć, czyli osiemnaście punktów. No dobra, konik, nie Villain. Um, dalej. Pożoga zrobiła <laughs> to jedenaście czy coś takiego, więc uważam, że nie był to meczyk najgorszy. Pokazał praktycznie wszystko. Oczywiście nie pokazał tej sytuacji, kiedy przeciwnik nam niszczy scenariusz, ale myślę, że i tak nie byłoby źle. Musielibyśmy troszkę bardziej ograć to. Plus może ten Jewin troszkę by nam pomógł w ustawieniu pod Shiru. Nie wiem. To już można pozostawić tylko i wyłącznie domysłom. Natomiast na dzisiaj to by było wszystko. Postaram się bardziej wprowadzić regularność, a na dziś żegnam się z wami i do usłyszenia. Cześć!